Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta na serwerze NostalgiaCraft. NostalgiaCraft. Teraz tak, ja sobie z pieskiem tutaj chodzę. Zaraz wam pokażę wszystko co i jak. Chodź piesek, chodź, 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 chodź. Tak, magazyn jest skończony, jest zrobiony tak, jak moim zdaniem powinien być stworzony. Tutaj jakieś elementy, jakieś wzorki dodane. Nie wiem, czy pokazywałem ostatnio, nie wiem. Co dalej, co dalej? Bo też tak nagrywam drugi raz to samo, bo wcześniej mi się w OBS-ie mikrofon wyłączył i mi ściągało dźwięk ten z laptopa, nie zauważyłem tego w ogóle. No i muszę nagrać to od nowa, więc coś tam zrobiłem, czegoś tam nie zrobiłem, więc tak, nie mam oczywiście pustego miejsca na łapkę, więc muszę wyrzucić piórka. Łapka to jest podstawa mojego, że tak powiem, chodzenia. Nie wiem, lubię z łapką wchodzić. Więc tak, tutaj Maślana zrobił system, że tak powiem, zabezpieczający wejście potworków do naszej bazy. Tutaj nikt nie ma prawa wejść. Nic nie ma prawa wejść, więc jest git. Opuszczamy mechanizm, no troszeczkę przylagowany, ale no niestety no tak mechanizmy działają właśnie na multiplayer, na becie, więc one są w miarę fajnie skonstruowane. Ja nie wiem, jak to tam Maślana porobił, coś tam tutaj wiem, że jakiś mechanizm jest. Maślana się spisał na medal, więc tak. Tu raczej się nic nie zmieniło od ostatniego czasu, co pokazywałem, jest ta przepalarnia. Tutaj gdzieś chyba tak, nie, wszystko jest tak jak było. Tu jest maślany piesek. Tak, no tutaj co? Walka z ręką. Tutaj jest czaszka, tutaj jest kaktus, który sobie rośnie. Ogólnie też będę robił właśnie, jak to się mówi, na szybko, barwnik zielony, więc kaktusa sobie zostawię. Będę robił dużo barwnika zielonego, będzie mi potrzebny. Zielona wełna też mi będzie potrzebna. Mam zamiar zrobić tam parę takich pierdół, więc trochę tutaj będzie. W ogóle tak, tu jest komnata moja i maślany. Taka, wiecie.
Tutaj jest jedno łóżko jest moje, drugie jest maślane albo na odwrót. Tutaj mamy jacuzzi, takie do umycia dupy, że tak powiem, brzydko. I dalej tutaj będę tworzył, kombinował, działał, nie? Bo tu trzeba coś z tym zrobić. Więc tak, ja sobie tutaj ten korytarzyk tutaj puszczę. Na pewno bym chciał jeszcze sobie tutaj puścić na narożniku. Tutaj będzie takie niskie przejście, no cóż, niestety. Takie przejścia też muszę porobić. Dobra, tutaj jeszcze jedno. W ogóle też mało miałem strasznie czasu odnośnie właśnie świąt i tego nowego roku. Całkiem wszystko moim zdaniem poszło sprawnie. Ogólnie zadowolony jestem. Tak nigdy mi po prostu nie poszedł ten nowy rok. Znaczy nowy rok. Tak miło jeszcze nigdy chyba nie spędziłem czasu, nie licząc tam okresu dzieciństwa. No ale mówię, no wiadomo, są lepsze i gorsze właśnie okresy przedświąteczne, czy świąteczne, noworoczne i tak dalej. Dobra, więc tutaj by trzeba było może tutaj może jakąś podłogę z drewna, że tak powiem, pociągnę właśnie taką zwykłą drewnianą stylówę. Zwykłą drewnianą stylówę, jak już jest na suficie, no nic innego tutaj nie stworzę, nie zdziałam. Więc no co, no ładniej być nie będzie, bo chciałem tutaj się właśnie, mówię, dokopać do tego, bo tutaj cave'a maślana znalazł takiego, którego w sumie przerobiłem na pokój mieszkalny. No i trzeba z tego korzystać. I trochę tutaj porobię, troszeczkę pójdę na spawna, się pochwalę wam, że słuchaweczki dostałem. Tak, słuchaweczki dostałem właśnie na Wigilię. Bardzo, bardzo ciekawe, bardzo, bardzo fajne ogólnie te słuchawki. Takie, jakby to powiedzieć, w ogóle takie bardzo wygłuszające, że tak powiem. Ta pianka całkiem spoko, ciekawa. Dobra, więc ja tutaj teraz ściany muszę porobić, więc stwierdźmy, że tutaj będzie takie sobie wejście. Tutaj może o raz, dwa, trzy, cztery.
Teraz to bym musiał sobie zlikwidować tutaj. Czy ja mam toporek? Nie mam toporka. Nie mam toporka, więc muszę to ręką wszystko zniszczyć, bo się pomyliłem. Bo wyjście będzie w innym miejscu zupełnie. Też na pokój mam pomysł, że kominek tutaj wstawię. Wstawię coś jeszcze. No, tutaj ścianą zabuduję, postawię i tak dalej, więc będzie git. Będę musiał też stworzyć, będę też musiał stworzyć, co ja mówię, sufit tutaj i później sobie te pierwsze ściany wyrównawcze postawić. Dobra, coś takiego. Jeszcze muszę się podbustować i stworzyć coś takiego. Teraz tak, schodki to muszę zrobić taki design tutaj, żeby tutaj wstawić po prostu bloki drewniane. No niestety, czy stety, tak to będzie wyglądać. Tutaj będę musiał sobie ścianę wstawić. Stone'a będę musiał chyba sobie więcej przepalić. No ale mówię, ile zrobię, tyle zrobię. I na resztę po prostu mnie nie stać, że tak powiem. Dobra, więc tutaj zaczniemy może sobie od postawienia słupków brzuskowych. Nie wiem, brzuska mnie jakoś bardzo satysfakcjonuje. Brzuska mnie strasznie satysfakcjonuje, że tak powiem. Jeżeli chodzi o właśnie o te pomieszczenie. Nie wiem, jakoś tak stwierdziłem, że brzuskę wykorzystam, chociaż nie wiem, nie jestem jakimś tam zwolennikiem brzuskowego drewna, ale jestem w stanie po prostu to przeboleć tutaj. Na pewno co... Nie no, w sumie to usuniemy. Albo zostawimy już tak na pogrubione ten, na pogrubione wejście tutaj. Oczywiście po pochodni do góry. Po pochodni. Po pochodni. O, tak mniej więcej może być. Tutaj będzie ściana jeszcze z kominkiem. To tutaj może ten kominek właśnie wykminimy, żeby tak było mniej więcej coś ciekawego. Tutaj ogólnie strasznie, strasznie miałem kiedyś pomysł na to, jak jeszcze to zaczynałem budować, tutaj tworzyć, To było jeszcze zaraz chyba po live'ie sylwestrowym, świątecznym, więc właśnie tu miałem wtedy pomysł na to. Później mi to oczywiście wleciało z głowy, ale kontynuacja pomysłu dalej jest w mojej głowie, więc tutaj trzeba tutaj działać właśnie w związku z tym. No i też w ogóle się chciałem zapytać, tam możecie tam w komentarzach tam odpisać, czy jak tam w ogóle wam ten nowy rok przyszedł, czy ciężko, czy nie ciężko, czy może właśnie też w miłej atmosferze, jak w takiej, jakiej ja spędziłem właśnie tego Sylwestra, Nowy Rok. Może jestem przez to jeszcze troszeczkę zmęczony dzisiaj, ale nie ma tego właśnie, mówię, złego, co by na dobre nie wyszło. Przynajmniej się troszeczkę się człowiek odchamił. Tutaj na dwa, to dwa bym musiał zostać w przerwie, jeszcze jedno wykopać. I w sumie bardzo dobrze, że jeszcze to jedno musiałem wykopać. Dobra, tutaj w ogóle będę tak kombinował z tą ścianą tutaj, nie? Kompletnie właśnie to pomieszczenie robię tak randomowo. Tak randomowo je robię, więc nie ma jakiejś tam tragedii. Tak mi się wydaje. Dobra, tutaj może też jakieś tam pochodnie się da. Tutaj ten kominek będzie trzeba dobrze zrobić, bo on będzie tutaj kluczowym elementem tutaj tej układanki tutaj. Podłogę będę musiał przekminić. To będzie w ogóle ciekawe tą podłogę tutaj przekminić. Ale nie no, przekminimy to w ten sposób. W ten sposób. Teraz tutaj byśmy musieli zrobić sobie to wejście na ten kominek. Tu oczywiście wszędzie bym musiał zrobić. Tu oczywiście wszędzie bym musiał zrobić sobie ścianę. Łe, już troszeczkę zrąbałem. Najpierw to powystawiam tym koblem. Właśnie tutaj jeszcze te krawędzie, boki i tak dalej. Na pewno bym chciał może tutaj sobie zrobić jakieś półpłytki, żeby tego kominka tak inaczej było widać. Też cobblestone'owe. Strzałę wyrzucę. Strzała mi nie jest potrzebna.
Teraz możemy sobie załączyć właśnie te netherracka, właśnie żeby go podpalić. I mi się wydaje, że tutaj nic nie będzie mi płonąć. Tutaj sobie oczywiście ściankę zrobimy. Ściankę zrobimy i z tej strony tak samo, to samo zrobimy, żeby tutaj był kominek, takie jakieś ogrzewanie, wiecie, taki klimat właśnie, nie wiem, jakby to powiedzieć, taki górski klimat, o. Dobra, trzeba przede wszystkim wszystko powypełniać koblem. Wiem, to może jakoś nie wygląda. Chociaż u mnie na teksturpaku wygląda to znakomicie. Bynajmniej tak mi się wydaje. A przynajmniej tak mi się to podoba. Dobra. Coś takiego. Jest kominek. Jest wszystko fajnie. Chociaż nie wiem, czy te bloki tutaj zostawić tak. Nie, no dobra, tak to zróbmy. Ciekawiej będzie. Dobra, tutaj pochodnie jakieś tam postawię. No i tutaj bym musiał zrobić sobie podłogę. Ciężko będzie ogólnie, jeżeli chodzi o drewnianą podłogę. Tak samo kamienną. Będzie trzeba się troszeczkę będzie trzeba to wykminić, jakby to dobrze zrobić, żeby to było fajnie i dobrze przede wszystkim. Ale mi się tak wydaje, że może wykorzystamy tutaj różnorodność bloków. Może wykorzystamy faktycznie tą różnorodność. Też takiego długiego odcinka nie chcę robić, ja sobie to skończę po odcinku, więc na spokojnie. Po odcinku albo w jakiś tam inny dzień, chyba że na live'a jeszcze to przełożymy, przerzucimy na jakiś inny dzień. Na razie mówię, jestem też przed jednym z trudniejszych dni i gorszych dni w mojej pracy, więc też tak za bardzo mówię, nie chce mi się live'a robić, jeżeli chodzi o dzisiaj, czy też jutro. Zobaczymy, może w sumie jutro jak będę zmęczony, to na live'ie wyżyję swoje emocje w Minecrafcie. Zobaczymy, zobaczymy. Tak, na pewno w sumie 15 minut się robi. Dobra, wiecie co, jak się te 15 minut robi, to ja mam ciekawy pomysł odnośnie właśnie tego. Tutaj właśnie sobie takie... Mi się wydawało, że mam krzemień w ekwipunku.
Dobra, szkło to odłożę do szkła. Na razie niech sobie jest w szkle. Stone. Tutaj nie pamiętam, co miało być jeszcze. Też chyba puste. Stone slaby tutaj może damy. Ja sobie jeszcze może przepalę tak z dwa staki kobla na dwa staki stone'a, bo stone się zawsze przyda. Wiecie, o co chodzi. Teraz tak, po 8 sztuk węgla będę musiał nazbierać, bo widzę, że jest strasznie mało. Tak, jeden stack. Łe. Moje zdolności poruszania się w piecyku w Minecrafcie są... A tutaj jeszcze przepaliłem stack. Są po prostu the best. Idę się położyć do bezpiecznego miejsca właśnie i sprawdzić przy okazji, czy się nic nie pali, bo wiecie, to jest z tymi zdolnościami z ogniem. Z ogniem jest ciężko. Lepiej jest mieć ogień, lepiej jest mieć właśnie ten ogień odizolowany dalej, niż miałoby się to w ogóle spalić. Spawn. Zobaczymy, co się tam na spawnie zmieniło. To by trzeba było ładniej zrobić. Tak, więc tu jest skrzynka, siekierki. Jedzenie dla ludu. Korea Lanka widzę, że dalej porasta kaktusami. Tu widzę, że stacyjka metra jest ładnie, fajnie robiona. Co to jest za burak na spawnie? Ale to jest ten, co to jest? Aha, stacja kolejkowa. No. Trzeba by było tutaj coś porobić, coś zrobić, jeżeli chodzi o tą ścieżkę. Ale no nieważne, nieważne. Tutaj Blue Scorpion widzę prawie chyba skończył blok. Tak mi się wydaje, skończył chyba. Tam drugi zaczął tworzyć, budować. Blue Scorpion mi wisi mieszkanie w bloku, z tego co mi wiadomo. Czekam, aż te plaże tutaj <laughs> będą zabudowane, bo tu widzę, że ktoś tam sobie pozyskuje piasek i ma to wszystko w pompie. Tutaj jest okręt krążownik szachowa, o ile się nie mylę.
Więc tu się przejdę, zobaczę co nowego. Tak postanowiłem, że trochę zobaczę co nowego na serwerze na koniec odcinka i trochę coś tam porobię, pomówię, popierdzielę. Nie od rzeczy, kurde, tylko wskoczyć, jak ja skakać nie umiem w Minecrafcie. Dobra. Z krążownika może się coś ciekawego zobaczę, bo tam widzę te tory idą, lizaki idą. Wszystko idzie. Ło. A tu Szachow pewnie osusza teren i będzie piasek ze spodu pozyskiwał. Też fajny pomysł. O, jeszcze strzelają petardami, a już jest praktycznie druga połowa dnia nowego roku. Tu jeszcze jest chyba wejście. Gdzieś tutaj powinno być. Ale dobra, ale właśnie z tych widoków to fajnie się to zapowiada. Ogólnie tu widzę, że kolejka idzie. Ja w kolejkę ingerować nie będę. Dostosuję się, jeżeli chodzi o to. Jak tak już patrzę, to się dostosuję właśnie, bo nie mam zamiaru się z nikim wspierać. Jak ktoś chce kolejkę sobie zrobić w ten sposób, to niech sobie zrobi w ten sposób. Nie moja tam sprawa. Tak. Co tu jest? Tu jeszcze nic ciekawego nie ma w tym tutaj zrobionego. Tu chyba by miało być wejście do góry. Tu wejście chyba też będzie chyba do góry później. Nie jestem pewien, ja się tam na okrętach, na flocie się tam ogólnie nie znam, więc się nie wypowiadam. Ajajajajaj. Tam się chyba nic nie pozmieniało. Tam jeszcze widzę, że MK Technik zaczął właśnie tworzyć właśnie domek swój. Tam parczek w ogóle też powstał. Elektrownia, widzę, że tam powstaje pieczarka, elektrownia, czy coś tam, nie wiem jak to tam nazwał. Ale jądrowa, czy tam atomowa, nie pamiętam. Dispenser. To mi się coś nie podoba, ale nieważne. Nieważne, tu jest jeszcze budowla opisana. Budowla jest opisana.
Budowa statku, proszę wypinklać? Wypinkalać. Dobra, nieważne. Widać, że jeszcze za dobrze nie umiem czytać po tym nowym roku. Chociaż nowy rok typowo na trzeźwo przyjąłem. Ani grama alkoholu, więc taką formę spędzania Sylwestra przyjąłem. Byłem bardzo, bardzo szczerze, byłem nawet zadowolony. A i nawet jeszcze nie mam co narzekać właśnie. Nie mam co narzekać, bo miło spędziłem przede wszystkim Sylwestra i Nowy Rok. No, bo bez alkoholu też pamiętajcie, że idzie się bawić <clears throat> i to bardzo dobrze. Dobra. Tam w ogóle widzę lizaki się tworzą. Tutaj, nie wiem, co tutaj ma być. Ale mam nadzieję, że nie żadna jakaś druga Korea. A tam w razie czego to tam będzie trzeba coś tam pokminić, żeby zbombardować tą Koreę, bo tu jest Polska, nie Korea. Najwyżej będziemy coś kminić, jakieś protesty czy coś. O, ja mam pomysł. O, ja mam bardzo ciekawy pomysł. Jeszcze na sam koniec. Dobra, przede wszystkim crafting box. Jestem ciekawy, czy go ktoś tutaj później sobie znajdzie. Podejrzewam, że on przepadnie w nicości. Ale dobra. Dobra, jakby to tam napisać, gdzie jest to przejście? O. Podejrzewam, że właściciel Korei i tak tego nie obejrzy. Więc o, lód. Wszędzie lód. No, właściciel Korei nawet nie wie, że ma otwarte przejście. Tu jest Polska, nie Korea. Proszę.
Dobra. <clears throat> Taki smaczek na koniec odcinka, więc ja się tam wracam do home'a. Więc co? Do zobaczenia, do następnego odcinka. No i cześć.